Czytając dzisiejszą Ewangelię, naszła mnie myśl, że w dzisiejszym świecie, w dzisiejszej rzeczywistości jest sporo takich faryzeuszy, którzy są właśnie przedstawieni, e, którzy dużo mówią, pięknie mówią, e, ale ze stosowaniem się do tego mówienia już jest nieco gorzej. I tak w takim odniesieniu do aktualnej rzeczywistości, którą mamy i dostępu do, do internetu przede wszystkim, e, pomyślałem, że jest dużo w przestrzeni takich osób, które właśnie dużo mówią o Bogu. Czy to świeccy, czy, czy, czy duchowni, którzy, którzy pięknie mówią, którzy pięknie tutaj teoretycznie podchodzą, podchodzą do tematu, są znawcami tematu i, i, i się dzielą tą wiedzą. Niekoniecznie w sposób taki, taki bezinteresowny. Może to nie jest odpowiednie słowo, ale dla takiego właśnie poklasku. To, to o czym dzisiaj w, w Ewangelii mówiliśmy, o, o ludziach, którzy pięknie mówią o prawie, ale oczekują tego najlepszego miejsca przy stole. I mam wrażenie, że może nie w taki sposób bardzo bezpośredni, ale jest wiele osób w przestrzeni internetowej, na której się, się chciałbym skupić, gdzie, gdzie właśnie są osoby, które niekoniecznie swoimi czynami, ale bazując na słowach, na, na swojej wiedzy, tylko, yy, tylko się nią dzielą. I nachodzi mnie w takich momentach taka myśl, yy, pewnie nie w każdym przypadku, ale w części, czy to jest właśnie aby dlatego, żeby, żeby iść za Bogiem? Czy, czy to nie jest przypadkiem takie, takie celebryctwo, że, że chcę pokazać, jaki to jestem yy, święty yy, dla samego siebie, dla swojej chwały, dla, dla swojego, yy, dla swojego ego. A czy w tym zawsze jest, jest Bóg? Bo myślę, że ta Ewangelia właśnie dzisiejsza o tym mówi, aby słuchać się Boga, aby iść Jego ścieżką, aby nie podążać za, za fałszywymi faryzeuszami, tylko faktycznie skupić się na tej ścieżce Boga i, i słuchać przede wszystkim Jego, zgłębiać, zgłębiać Pismo, też w sposób taki teoretyczny, ale przede wszystkim skupić się na tym podążaniu za Bogiem. I myślę, że to jest taka lekcja z tej dzisiejszej Ewangelii, żeby y, oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wsłuchiwać się w słowa osób mądrzejszych, y, ale też nie iść ślepo za nimi. Nie iść ślepo, tylko iść faktycznie za, za słowem, za czynem, y, drogą jednego i, i tego, który jest odpowiedni, czyli, czyli Jezusa Chrystusa.